Cześć, z tej strony Eksso. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam sposób na zarobek na karawanach, czego potrzebować będziemy na samym starcie. E, najprostszym sposobem, który Wam przedstawię w dzisiejszym odcinku, jest posiadanie około od czterdziestu do pięćdziesięciu jednostek konnych. Najlepiej to niech będą e, postacie z Aserai. Dlaczego? Dlatego, że moim zdaniem są to najlepsze jednostki konne dostępne w grze na wczesnym etapie. Dlaczego akurat jednostki konne? Karawany przede wszystkim będą nam uciekać, dlatego potrzebujemy być od nich po prostu szybsi. Przejdziemy do tego, jakie jednostki udało mi się uzbierać i jak ten sam sposób wygląda. Ok, jesteśmy więc w menu drużyn. Jak widać, ja żeby przyspieszyć cały etap, to po prostu Wam go pominąłem. Zebrałem czterdzieści siedem jednostek razem ze mną. E, są to aserajskie, asyrajscy jeźdźcy, jak widać tutaj. Czego będziemy jeszcze potrzebować oprócz armii? Jak widzicie, udźwig mój jest dość mały, dlatego tutaj są jakieś śmieci, które zbierałem podczas samego zbierania armii. Jeżeli te śmieci zhandlujemy, na samym już początku mamy dwadzieścia trzy tysiące w moim przypadku, tak? Bo cały etap musimy zrobić przynajmniej do pierwszego poziomu klanu, żeby mieć dostęp do czterdziestu siedmiu jednostek. Co potrzebujemy kupić? Musimy przenieść się do wioski, która oferuje nam sprzedaż koni po atrakcyjnej cenie. Potrzebujemy ich w sumie, pomijając tych, do zwiększenia naszego udźwigu. Oczywiście koniuczy może być, gdyż ma trochę większy udźwig niż normalny koń. Wydajemy pięć tysięcy, no sześć w sumie, zwiększy nam się trochę udźwig. Teraz naj-, najtrudniejsza sprawa jest taka, że musimy być szybsi od karawan i szybsi od przeciwników, którzy chcą nas dopaść. Dlaczego? Musimy wybrać sobie najsłabszego przeciwnika, jakiego mamy dostępnego i takiego, który pozwoli nam po prostu w razie jakichkolwiek problemów łatwo uciec. Ja wybrałem sobie zachodnie cesarstwo. Ogólnie cesarstwo jest dość słabą frakcją, jeżeli chodzi o kontrowanie, e, je-, jeźdźców. Ogólnie możemy walczyć z lordami i wasalami tej frakcji, ale nie polecam tego z racji, że mają dość dobre jednostki w większości i może to się okazać, że po prostu nie będzie to straty, jakie poniesiemy, nie będą adekwatne do tego, jaki zysk uzyskamy. Dobrze, więc udało mi się dogonić tą z karawan. Jak widzicie, e, trzydzieści osiem jednostek. W większości są to strzelcy, prawie w połowie, ponad połowie. Tutaj jak widać, no gonią nas, ale oni są, e, jeżeli chodzi o prędkość, dużo wolniejsi od nas, jak widzicie.
Oczywiście musimy się postarać, żeby być w dość dalekiej odległości, jeżeli będziemy walczyć z karawaną, gdyż potem będziemy, jak zobaczycie, taką karawanę dogonimy. Dogonimy i bez problemu z nią wygramy. Co do jeńców. Oczywiście bierzemy wszystkich, tyle ile możemy udźwignąć i nasze łupy. Dlaczego powiedziałem, żeby mieć dość dużą odległość pomiędzy lordami, którzy nas gonią? Przez sześć kolejnych godzin będziemy w nie łazić, czyli będziemy po prostu wolniejsi, a nie chcemy, żeby po takiej bitwie taki lord, który ma osiemdziesiąt lub dwieście jednostek, nas dogonił. Jesteśmy już w najbliższym mieście. Postaramy się spieniężyć nasz zarobek. dziewięć tysięcy siedemset zarobku na jednej karawanie, nie wliczając jeszcze takich tutaj drobnostek. Stawiamy oczywiście jedzenie. piętnaście tysięcy. Niestety nie jest to zarobek nasz na czysto, gdyż musimy zainwestować w konnicę do nowych jednostek, gdyż niektóre z nich nas, nam poginęły. A teraz dajcie mi piętnaście minut i pokażę Wam, jaki efekt przynosi atakowanie karawan. Ok, widzimy się już na koniec odcinka. Jak widzicie, siedemdziesiąt siedem tysięcy na moim koncie. Zaczynając z Wami miałem trzydzieści pięć. Mm, Poświęciłem na to około dziesięć minut. Jak widać, jest to zarobek bardzo prosty, bardzo przyjemny. Trzeba pamiętać, żeby uważać na lordów. Oczywiście możemy ich też atakować. Spotkałem jednego z armią, tam około osiemdziesięciu żołnierzy. Na spokojnie go pokonałem. Z racji, że cesarstwo głównie opiera się o piechotę, jest to dość proste do, do wygrania. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Kolejne poradniki, jakie potrzebujecie, też możecie również napisać w komentarzach. To by było na tyle. Trzymajcie się, siema.